Znajdujemy się na przejściu granicznym w Budomierzu, na granicy polsko-ukraińskiej. Przyjechaliśmy tutaj z ekipą, która przywiozła cały autokar i bus wypchany darami z Konina. Przekazaliśmy je już na stronę ukraińską. Oczywiście granicy nie przekraczaliśmy, ale spotkaliśmy się z wolontariuszami z Ukrainy na przejściu granicznym. Dary zostały przekazane. Strona ukraińska bardzo za nie dziękuję wszystkim mieszkańcom Konina i powiatu konińskiego, którzy przynosili te dary. Dary zabieraliśmy z biblioteki, które w niedzielę przynosili mieszkańcy. Przywieźli także druhowie z Rychwała i wiele, wiele innych osób bezpośrednio do naszej redakcji. Znajdujemy się teraz w punkcie, w którym przyjmowani są uchodźcy, są rejestrowani, mogą tutaj liczyć na ciepłą herbatę, kawę, na posiłek. Wielu z nich czeka na osoby z Polski, które mogą po nich przyjechać i ich stąd odbiorą, ale są też tacy Ukraińcy, którzy nie mają gdzie jechać, przekraczają granice i tak naprawdę nie wiedzą, co dalej ze sobą zrobić. Jesteśmy autobusem tutaj, więc z granicy bezpośrednio zabierzemy też grupę Ukraińców do Konina. Jak ich przywieziemy, będziemy Państwu to relacjonować. Będziemy także pokazywać, jak ich odbieramy, jak wsiadają do autokaru i jadą z nami bezpieczni już, przestraszeni, ponieważ u nich cały czas trwają bombardowania. Media donoszą, że armia rosyjska posuwa się coraz, coraz dalej, coraz więcej jest tych żołnierzy, a oni tutaj u nas już mogą czuć się bezpiecznie. Z Budomierza dla Telewizji Wielkopolskiej Aleksandra Wysocka.